Witam w kolejnym omówieniu grupy Euro 2024. W dzisiejszym odcinku omówimy sobie grupę C, w której skład wchodzą cztery reprezentacje, które dzisiaj omówimy. Powiem szczerze, że patrząc na wszystkie grupy, jest to jedna chyba dosyć słabszych, aczkolwiek ciekawych ekip, ponieważ tu jest kilka drużyn naprawdę, naprawdę ciekawych. W zasadzie są jedna drużyna nowa, jedna drużyna, która dość długo czas jej nie było. Także zapraszam. Ale zaczniemy od reprezentacji, która moim zdaniem jest największym faworytem do wygrania tegorocznych Mistrzostw Europy. A są to Anglicy, którzy na poprzednich Euro byli w finale, w Katarze zajęli miejsce w ćwierćfinale, no a w Rosji w 2018 zajęli miejsce w półfinale. I dobra, z takich podstawowych informacji Anglia ma czwarte miejsce w rankingu FIFA. Wartość jest 1,47 miliarda. Wydaje mi się nawet, że to jest chyba najbardziej wartościowa reprezentacja ze wszystkich. Nie wiem, jak z Francją jest, ale w następnym filmie będzie Francja, no to sobie to zobaczymy. No oczywiście ich selekcjonerem jest Gareth Southgate, który ma kontrakt, jak widzę, do końca 2024 roku. Czy zostanie przedłużony? Raczej nie, z tego co wiem, wydaje mi się, że coraz bardziej się mówi o odejściu Southgate'a, tym bardziej, że wydaje mi się, że mógł robić więcej, ale i tak no jest średnio. I dobrze, zacznijmy może od takich innych informacji. Ostatnie mecze tej reprezentacji, jakie były. Ostatnie jakieś takie mecze to było przegrana z Brazylią 1-0 po golu Endricka, młodej gwiazdy, no i remis z Belgią 2-2. I tutaj gola strzelali Ivan Toney i Jude Bellingham. Dodatkowo przed samym Euro będą dwa mecze. Bośnia i Hercegowina oraz Islandia, łatwiej do wygrania dla Anglików. I co? I tak naprawdę powiem tak, i to jest cała masa gwiazd Premier League. Tak naprawdę patrzymy, tak naprawdę w głównej mierze to byli kiedyś piłkarze grający wyłącznie w Premier League. I dopiero niedawno pojawił się taki, nie chcę powiedzieć hype, ale dużo zawodników nowych teraz zaczęło wyjeżdżać. Właśnie z Anglii mamy piłkarza angielskiego między innymi w Bundeslidze, mamy piłkarza La Ligi.
I właśnie z tych innych mamy Bellinghama, piłkarza Realu, który uważam będzie świetną gwiazdą tego turnieju. Mamy Harry'ego Kane'a z Bayernu, właśnie piłkarza Bundesligi. Jest Henderson pokazany jeszcze jako piłkarz Ajaxu, który teraz wrócił do Europy po barażach w Arabii Saudyjskiej. Tak, cała masa świetnych zawodników. No można wymieniać Maguire, Pickford, Stones, po kolei Chilwell, Walker, Declan Rice, młody Kobbie Mainoo z United, Rashford, Cole Palmer, który moim zdaniem może być wielkim game changerem tego turnieju. Maddison, Foden, który ma świetny sezon, Saka, Watkins, Toney, no jest dużo tych nazwisk, Anthony Gordon. I de facto no, Anglia ma solidne szanse i moim zdaniem są największym faworytem do wygrania całego tego turnieju. I tyle. Uważam, że ich pierwsze miejsce w grupie jest, że tak powiem, obowiązkiem. Biorąc pod uwagę, co zaraz zobaczymy. Teraz reprezentacja, która miała poprzednie Euro naprawdę niesamowity roller coaster, bo mówimy tutaj o Danii, która zero do półfinału, ale to, co się dzieje na tym Euro 2020, jeżeli pamiętacie, mecz pierwszy z Finlandią grupowy, to był zawał serca Eriksena i taka niewydolność głównej gwiazdy, który został wykluczony z tego turnieju, ale dla niego Dania doszła do półfinału, a prawie by zagrała w finale, gdyby właśnie nie Anglia, ale to byli wtedy najwięksi wygrani Euro 2020. Jeżeli mówimy o Euro, o Mistrzostwach Świata Katar, tam no Dania poradziła sobie no średnio, no inaczej, może nie tyle co średnio, co jeżeli nie półfinalista ligi, półfinalista Euro nie wychodzi z grupy na mundialu, no to w grupie, gdzie mają Tunezję i Australię, no to coś jest nie tak. I trzeba to mówić. Dobrze, no takie podstawowe może informacje o Danii. Dania jest aktualnie warta 368,5 miliona euro i ranking FIFA ma miejsce 21. I co, dwa mecze mieli teraz w marcu. Ze Szwajcarią mecz 0-0 oraz wygrana 2-0 z Wyspami Owczymi. I przed meczem, przed Euro będą mieli jeszcze dwa spotkania i dwa w sumie derby Skandynawii. Mecz ze Szwecją oraz mecz z Norwegią.
Wydaje mi się, że to są na tyle porównywalne ekipy względem Danii, że no nie ma opcji, żebyśmy tutaj wymyślili, czy kto wygra. Osobiście w obydwu przypadkach postawię na Duńczyków, natomiast no wiecie jak jest. Piłka będę swoje oblicze pokazała. Ich trenerem jest aktualnie Kasper Hjulmand, który pracuje od 2020 roku. Generalnie to jest reprezentacja, która ostatnio gra regularnie na turniejach. We Francji 2016 ich zabrakło. W Rosji wyszli z grupy tylko i wyłącznie. Jeżeli mówimy na przykład o Mundialu ostatnim, to już mówiłem. Na ostatnie Euro wyszło im fantastycznie i wydaje mi się, że tutaj ćwierćfinał jest dla nich murowany. Jest takich największych gwiazd. No cały czas jest Eriksen z Manchester United, taka teoretycznie ich największa gwiazda, ale jest też Højbjerg z Tottenhamu. Jest Damsgaard, który poprzednie Euro miał naprawdę genialne, ale po transferze do Brentford zaginął. Jest młody napastnik United też, Rasmus Højlund, który no, ja go bardzo lubię osobiście. Jest Daramy, jest Wind, jest Dolberg, taki już może mniej większe nazwisko, jest Hjulmand, który gra w Sportingu, jest Mæhle, jest Christensen, obrońca tegorocznej rewelacji Serie A, czyli Bolonii, jest obrońca Kier. No de facto na każdej pozycji solidni zawodnicy i tu jest naprawdę miszmasz piłkarzy Ligi Włoskiej, głównie z angielską. Jest co dwa nazwiska, trzy z Ligi Niemieckiej. Nie, no ale taka, powiedziałbym, solidna topka. Na spokojnie ćwierćfinał jest w ich zasięgu. Czy pójdą dalej? Jestem w stanie uwierzyć, że chcieliby powtórzyć sukces z poprzedniego Euro. Czy powtórzą? Nie wiem. Ale Dania to jest zawsze pozytywny kraj, pozytywna reprezentacja, którą fajnie się ogląda. To jest reprezentacja, która szczerze myślałem, że sobie radzi gorzej, ale nie, to jest reprezentacja, która no jest... Wraca na to Euro po dość długim czasie, bo ostatni raz byli w 2000, a jest to Słowenia. Tak, reprezentacja Słowenii, która wygrała swoją grupę barażową. Była w niej właśnie między innymi z Danią. Ale sama grupa też nie była jakaś nie wiadomo jaka, bo tutaj Słowenia, Dania, Kazachstan, Irlandia Północna, Finlandia.
I tyle. Więc no, nie mieli raczej większego problemu z awansowaniem z drugiego miejsca. I tak, oni teraz mieli dwa mecze towarzyskie. Jeszcze widziałem, że był jakiś w styczniu wygrany z USA 1-0. Gola tutaj strzelił, zaraz wam powiem, Gradisar. Mecz towarzyski z Łotwą zremisowany 2-2. Tam gola strzelali dla Słowenii Szporar oraz Seśko. Sesko albo Seśko, nie wiem. I teraz jeszcze wygrana z Portugalią 2-0. Ciernin i Elsanik. Co można powiedzieć? To jest na pewno reprezentacja, która wraca, bo na ostatnich dużych turniejach ich nie było. I teraz mają szansę z powrotem zagrać. No, my ze Słowenią nie mamy za dobrych wspomnień, jeśli tak to powiem. 130,85 miliona euro wartość łączna tej reprezentacji, ranking FIFA 57 miejsce. I co, ich trenerem jest aktualnie Matjazek, który ma kontrakt do 2025 roku. I co tu dużo więcej mówić. To jest reprezentacja, która wraca, która jest powiedzmy taką solidną, w miarę solidną europejską drużyną, która ma aspiracje, natomiast no umówmy się, że tutaj może być dużo problemów, gdyż ich największą gwiazdą jest 31-letni bramkarz Atletico Jan Oblak, który kiedyś był najlepszym bramkarzem na świecie w wielu większości. Teraz troszkę się to posypało. Z takich innych zawodników to jest właśnie Seśko, piłkarz, napastnik Lipska, który dopiero teraz zaczyna karierę. Tak, to jest kilka takich zawodników plus minus bardziej znanych, grających właśnie widzę, jak widzę greckiej, dużo jest nazwisk, dużo ligi austriackiej, są też piłkarze ligi włoskiej przede wszystkim, między innymi Lovric z Udinese, są też dwaj piłkarze pokazani z Ekstraklasy, czyli Janza oraz Blazic, piłkarz Lecha i Górnika Zabrze. I tyle. To jest reprezentacja, która może zrobić niespodziankę, aczkolwiek tutaj dałbym im no raczej czwarte miejsce. Ja tutaj nie wierzę w nic więcej poza tym, że mogą ugrać remis z kimkolwiek, powiedzmy. Zwłaszcza, że no ich dwie największe gwiazdy to jest młody napastnik i bramkarz, którzy no nie chcę powiedzieć, że nie dadzą radę, aczkolwiek no Samym napastnikiem i bramkarzem meczu, że tak powiem, nie wygrasz. Na pewno jedna z gorszych reprezentacji, tak teoretycznie, ale na pewno mająca potencjał teoretycznie. No i na sam koniec jeden z dwóch debiutantów, z tego co dobrze pamiętam, tych mistrzostw Europy, czyli Serbia. I to jest dla mnie niesamowicie dziwne, bo Serbia ma zawsze dobry skład, dobrych piłkarzy, a dopiero pierwszy raz zagrają, ponieważ wcześniej grali jako Jugosławia na Euro i nie wiem, czy nie grali jako Serbia i Czarnogóra, łączone kraje, aczkolwiek ręki nie dam sobie uciąć. Dobra. Serbia jest warta 227,6 50 miliona euro. Mają 33 miejsce w rankingu FIFA. Ich trenerem jest Dragan Stojkowicz, który pracuje od 2021 roku. Co tu więcej mówić? Mieli teraz mecze towarzyskie z Rosją, wygrane 4-0 przez Rosjaninów oraz wygrana 1-0 przez nich z Cyprem. No, z innych ciekawszych rzeczy. No i grupa teraz po prostu rozpieściła i mogli zagrać na tym Euro. W 2020 byli blisko, bo pamiętam, oni grali w barażach, w finale ze Szkocją, no i w karnych pokonali Szkocję chyba jednym karnym. I co? I teraz mogą się odkuć, w końcu pokazać się na tym Euro Serbia. Ale też ta grupa, no mówię, łatwa. Były Węgry, była Litwa, była Czarnogóra, była Bułgaria tak naprawdę i tyle. I dobra, przed Euro będą dwa mecze z Austrią i ze Szwecją. To są takie, powiedzmy, reprezentacje na ich poziomie. Oczywiście jedni jedzą na to Euro, drudzy nie. I co? Kto strzelił gola w meczu z Cyprem? Milinkowicz-Savić. No, a z Rosją nikt nie strzelił. No dobra. No i dobra, z większych nazwisk to są na pewno dwa nazwiska z Al-Hilal, które niedawno przeszły, czyli Milinkowicz-Savić właśnie oraz Mitrowicz. Tak, to jest chyba największa gwiazda Dušan Vlahović w tej reprezentacji. Z takich innych zawodników, no jest Tadić, bardzo doświadczony piłkarz Fenerbahce. Jest Djordje Petrović, bramkarz Chelsea. Nikola Milenković z Fiorentiny. Jest Filip Mladenović, który kiedyś grał w Legii, a teraz w Panathinaikosie.
No są solidne nazwiska. W głównej mierze tak patrzę na ten Transfermarkt. Są piłkarze Ligi Rosyjskiej, są piłkarze Ligi Angielskiej jak Lukas Sasa Lukic, Lazar Samardzic, jest Filip Kostic też z Juventusu. W tych meczach teraz reprezentacyjnych tak to zagrało. Między innymi to jest zawsze, uważam, solidna reprezentacja, która jest lepsza od Słowenii i wygra. Uważam rywalizację z Słowenią o trzecie miejsce, natomiast jeżeli mówimy o dalszym pójściu z grupy, no to uważam, jest opcja, że pójdą dalej, ale wydaje mi się, że trafią na kogoś takiego i raczej na 1/8 mogą maksymalnie się zatrzymać. I tyle. Nie wiem, czy jest sens coś jeszcze omówić o tej reprezentacji. Uważam, że fajnie, że zagrają w końcu, ale no mogą wyjść z grupy z trzeciego miejsca, jeżeli im się uda. I co? I to byłoby chyba tyle. W zasadzie na pewno na tyle. Końcowa grupa w mojej opinii wygląda tak, że pierwsi są Angole, druga Dania, trzecia Serbia i czwarta Słowenia. I co? Widzimy się w następnych grupach. Elo.